Ok, witamy na naszym kanale, tak trochę pod słońce. Jest pierwszego stycznia, nowy rok, a my co? I jedziemy na Cyborga na bieg. Laura będzie z nami biegła, nie Laura? Biegniemy na Cyborgu. Zobaczymy, jak to będzie. O, zaraz, o, przyszła Polcia. Zaraz yy, przyjadą inne orły. Yy, nie będziemy razem biec, bo wiadomo, jest zakaz. Każdy biegnie yy, sam. Yy, I tak zobaczymy, pokażemy trochę na trasie. O, i tam, dobra, teraz wam pokażę. Mama tam już ciasto szykuje dla
Dla orłów.
chłopaków, dla orłów i dla organizatorów, bo tam y, będzie też dla Laury ten bieg jest.
I dla
Y, część y, pieniążków trafi na zrzutkę Laury, także ja pokażemy wam. Pola, uważaj, bo tam głowę wkładasz i nic nie widać. No, a teraz wam pokażemy, jak ten, jak mama szykuje. Mama szykuje ciasto. Pokaż, mama. Aha, bo ja nie powiedziałem wam, że ten. Mama biegnie ze mną jedno okrążenie.
Jak da radę? <laughs>
A ja chciałem trzy zrobić, czyli dwadzieścia jeden, ale chyba nie dam rady, bo przyszłem z nocki, ale zobaczymy, jak będzie. No ja teraz zrobiłem
No.
i jak dam radę, to zrobię dwadzieścia jeden, jak nie, to czternaście i, i do domu. No. Tu Pola. Dobra, my już się szykujemy, bo już przyjadą. O, tu jest taki śpiwór do tego wózka, to wam wszystko pokażemy. O, Laura już czeka, w całej okazałości jest. O, Laura, pokaż się. Bluza orłowa jest. Już ci buty zakładam i jedziemy, tak? Dobra, to co? To widzimy się już na Cyborgu, mam nadzieję. Chyba że coś będzie się działo po drodze, to, to a jak nie, to widzimy się na Cyborgu. Do zobaczenia. Miałem, miałem już ten, miałem już kręcić tylko na Cyborgu, ale zobaczcie, ile wariatów przyszło. Specjalnie nie wiem, o co oni tutaj robią. O, bujny, najszybszy. Zobaczymy dzisiaj, ale jakiś skacowany. A tutaj o, taka ekipa, Laura już jest w aucie. Głośniej! <laughs> Co? Pokaż, Artur, puchar, jaki żeśmy dostali. Choć nie lubię biegów wirtualnych, udało nam się zdobyć drugie miejsce, bo o, nie namawiałem was do biegu, bo sam nie lubię wirtualnych biegów, nie, ale, ale udało się drugie miejsce, o. O. Czekaj, czekaj, niech ostry złapie, jest. O. Pięknie. Piękny medal.
Który bieg? O, idzie Oriona. No, dobra.
Do siego, do siego, kochana.
Dobra, to coś.
Tak, co myśmy biegli w tym, we, we wrześniu, no.
Iza, nie chowaj się.
Ja już byłam wczoraj obfotografowana.
A.
Pokazywałaś mężowi sesję.
Nie.
Jakie ładne zdjęcia.
Jeszcze nie było, nie, nie było czasu, nie? Jeszcze ja przyszedłem z pracy.
Daj, ja potrzymam, a ty prowadź, wiesz?
Ja przyszedłem z pracy, jeszcze Oriona mówi, że musi być szybki seks w nowy rok. Ja mówię, nie, bo ja jadę na bieg, nie? No. A Iza, ty się nie chowaj, pokaż się.
Znaczy się nie dał rady Oriona, tak? Ja nie wiem, cztery z przodu się zrobiło i już się nie daje rady po nocce.
No, dobra, koniec, jedziemy na bieg.
Seba.
<laughs> No. Jedziemy.
Seba półmaraton robi.
No, zobaczymy, jak to pójdzie.
No chyba tu dasz radę chociaż.
<laughs> No.
Ani tu, ani tu to kiepsko będzie. Wam powiem.
<laughs>
A gdzie jest Laura?
Laura.
O, jest.
O, widać.
Proszę. Dziewczyna wie, że jedzie na bieg.
Dobra. To co?
No.
Okej, jesteśmy już na miejscu, pakiety odebrane. Laura już jest w wózku. Laura, pokaż się. Laura już w wózku. Oriona tam ten załatwia pakiety. O, tutaj dziewczyny czekają. Oriona jest tutaj. No. Możesz schować to, Oriona, te pakiety do auta, nie?
Proszę, Oriona idzie na handel.
No i biegniemy. Dobra. Tam dziewczyny mi uciekły, ale je gonimy, Laura, tak? I dogoniliśmy je.
I robi nas dogonił.
I biegniemy.
Biegniemy, biegniemy.
Laura, o, Laura opatulona. Dziewczyny biegną. Laura, może. O, biegną. O! Kurde, ja kameruję akurat. A tu fotograf.
No widzisz?
Dobra, kończymy. Taka trasa piękna, zobaczcie. Tu mniej piękne dziewczyny, a tu ładna trasa.
O ty świnie. Tu mniej ładnie dziewczyny, a tu ładna trawka. Ty, poczekaj, policzymy się.
Okej, już po biegu, ale my z Laurą gapy nie zrobiliśmy pętelki i wyszło nam, że zrobiliśmy siedem kilometrów w godzinę osiemnaście, a zrobiliśmy czternaście.
A dziewczyny zrobiły osiem i pół w pięćdziesiąt dwie minuty.
O. I się chwalą.
A jak?
<laughs> Laura, pok-
Trzeba, sukcesami trzeba, nie?
Laura, pokaż się.
No. Zadowolona? No pewnie.
Tobie ciepło jest, nie? No, a jak już wiesz, orzełki nas mijały, to już radocha, nie?
Ciepła jest.
No.
No, ona tam ma jak u Pana Boga za piecem, nie?
No, będzie mi strach wyciągnąć z, tam, z tego, ej.
No. Dobra. Kończymy i widzimy się w domu, bo zły jestem, że nie zrobiłem pętelki, ale to, prze...
No, już to zawalił.
to żeście wy mnie zmyliliście, że ktoś jak chce dalej biegnąć, to tu biegnie, a nie robi pętelkę i tak.
No jak, ej?
O, my żeśmy nic nie widziały nawet o czymś takim.
Myśmy nic nie mówiły, ej. Biegnie tu, czyli tu, wykręca i biegnie dalej, ej.
Dobra.
Myśmy...
O!
Tada!
Jest medal. Ja niestety nie dostałem, bo Oriona jest lepsza ode mnie, bo ja się nie szczytałem i, i ma lepszy czas niż ja i dostała medal, a ja nie. No. Już jesteśmy w domu po biegu. Super bieg był. Laura też zadowolona, siedzi już telewizor ogląda, nawet nie zmarzła w tym śpiworze, także śpiwór też polecamy. No mama, powiedz, jakie były te wrażenia.
No super biegło się. Aż jestem w szoku, że przebiegłam w ogóle. <laughs> siedem kilometrów ponad.
No.
Także jest git. Nowy rok dobrze rozpoczęty.
My zrobi... No, a my z Laurą zrobili czternaście. Nawet z dobrym czasem, a tu kurczę nie szczytaliśmy się, bo gamoń ze mnie i nie poleciałem, kurde, na, na ten okrążenie nie zrobiłem i no. Dobra, no co, kończymy. Nie będziemy już kamerować, jak przyjdą goście, bo jest zabronione. To nikt nie przychodzi do nas, niestety. No. Pokażę jeszcze ten medal, jak patrzcie, jak ma na szyi. Cyborgek.
Medal jest piękny.
Piękny medal. Dobra.
Nie wyciągaj tak.
To na razie, pa.